Gdybyśmy tak spojrzeli na Stary Testament, to zobaczymy, że różny obraz Boga można sobie wyciągnąć z niego. Różne cechy tam Pan Bóg objawia od samego początku, kiedy zaczyna się pokazywać swojemu ludowi, mówić o sobie. Między innymi widać, że jest dostojny, że jest potężny, że jest mocny, że włada całą ziemią. W momencie, kiedy raz przemawia do Izraela, Izrael zaczyna się bać i mówi, no nie, to niech, niech tylko mówi do Mojżesza, niech do nas nie mówi, bo tak strasznie brzmi. I taka też dostojna jest arka, w której jest złożone to, co jest materialnie najcenniejsze dla Izraelitów. Coś, co materialnie oznacza obecność Boga wśród nich. I ta nowa arka, Maryja, kiedy spojrzymy na różnego rodzaju obrazy i figury, też wyraża pewne dostojeństwo. W zależności od okresu, w jakim jest malowana, jest poważna, dostojnie siedząca na tronie, powiedzielibyśmy nawet dystyngowana, piękna, bo taka rzeczywiście też jest Maryja, jest królową. Natomiast dzisiaj, oprócz tego obrazu, a może dopełniając go, dostajemy jeszcze ten fragment Ewangelii, w którym widzimy Maryję, która działa. Mi jako mężczyźnie można sobie tylko wyobrazić, co czuje matka, która nosząc już od kilku miesięcy w swoim łonie dziecko, co czuje w momencie, kiedy to dziecko się poruszy. Jaka jest jej radość. Niektóre matki, które tutaj są, już tego doświadczyły. Ale jest to coś niewypowiedzianego. A dzisiaj słyszymy, że to dziecko zatańczyło w łonie Elżbiety z radości. Za przyczyną Ducha Świętego. Siostry i bracia, różne są przyczyny, z jakich idziemy na pielgrzymkę. Jedni wśród nas idą dlatego, że chcieli się spróbować, inni idą, bo chcą Matce Bożej za coś podziękować. A wielu i wśród nas jest takich, którzy gdzieś w takiej swojej duchowej już niedołężności, duchowej starości wiedzą, że coś w nas jest, ale to się jeszcze nie porusza. I oczekujemy tego momentu, kiedy rzeczywiście wreszcie coś w nas wybuchnie, wreszcie coś w nas się zmieni. Wygodniej jest nam patrzeć na Maryję, która statecznie jest obecna na obrazie, jest namalowana. Trochę trudniej nam otwierać się na Maryję, która do nas przychodzi, bo przecież nam się wydaje, że to my do niej idziemy. Każdy z nas ma swoje Ain Karem, do którego Matka Boża chce przyjść i zapukać. Do niektórych już zapukała, do nie- u niektórych cały czas stoi u drzwi. Bądźmy więc otwarci i wysłuchujmy tego momentu, w którym ona przyjdzie, aby poruszyło się coś, co w nas złożył Bóg. Abyśmy potrafili z radością odmawiać zdrowaś Maryjo, powtarzać po świętej Elżbiecie te słowa. Pan jest w stanie to sprawić. Sami sobie tego nie wyprodukujemy. Sztucznej pobożności maryjnej. Ale Maryja stoi u naszych drzwi i chce wejść w nasze wnętrza, abyśmy potrafili błogosławić Boga i tak jak niegdyś Dawid przed arką, tańczyć przed Nim w duchu. Amen.